No.
Kaśka mądra, Hiszpan, co tu wiedzie.
Bierzcie
Ej, które są moje?
Tak.
To są moje?
Co chcesz?
Tak.
Ja chcę.
Gramy w domino. Ej, co to jest?
Ja chcę to kartę, ja bym
No,
Ej,
sobie kakao zabrał wtedy.
ale to małe mikro.
to jest na magnes.
Na samym dole jest.
Zostaw to!
To, aha, to na magnes, ty.
No.
Ty patrzcie, to jest na magnes.
Ej, to na magnes.
Ale żal.
Ej, pa.
Nie wiem. Bo tu nawet...
No ej, patrzcie, widzisz domino.
No, ale nie, bo tu nie wiesz, o co chodzi.
No właśnie nie. A właśnie o co chodzi?
Dobra, niech ktoś rozkmini.
My szybko zjarzymy.
Ale to jest fajne.
No zobacz. Ja stawiam...
Ale...
Pa, na przykład to mam, nie?
Trafiłem wszystkie takie same. No weź wystaw Hiszpan.
Pa, mam
No i patrz. Drwal, widzisz tu. I na przykład, o, odkurzacz
Albo jakieś narzędzie.
Kurz...
i ze sprzątaniem na przykład.
Tutaj, tutaj.
O, no patrz, widzisz tak, o.
Pa, ej, skórza to ma sprzątanie.
No, widzisz? Teraz patrz, masz coś? No.
No.
Czekaj, to niech ktoś inny zacznie, stary. To ja zacznę.
Teraz będzie przeciwieństwa.
Dobra, to ja zaczynam.
Wesoły i tu musi być smutny.
Wesoły.
Ale to jest biedny na przykład, ja mam
A ja nie mam...
O, masz smutny, widzisz?
biedny.
Lody, o, duży, mały.
Mały, duży, widzisz? Ciemny.
Duże lody, duże. A, kurwa, pirata piosenka wyleci.
No ja mam jasne.
No to dawaj, jasny.
Ale to miało być w kolejności.
No to dajesz jasny, teraz ja. Kwaśny albo...
Słodki.
Kwaśny, słodki, albo... Nie, ja nie mam. Roguszka, ty masz?
A to lekki.
Na kurnik też sobie kupiłem wtedy 2000 ranking kiedyś.
Lekki to masz, idioto, no.
Real.pl.
No.
No, lek. Teraz ty.
Życie kiedyś pomyślałem w domino?
Suchy?
Suchy, kwaśny.
Suchy.
Teraz ja.
Teraz Hiszpan.
Mokry musi być.
No co ty nie powiesz?
Odbiję.
No właśnie.
Ja nie chciałem takiego, nie?
Mówiłam. Ma ktoś?
No to... Czekaj, na jaką to zajęcie.
Ma ktoś?
Co?
No.
Ja nie mam takiego.
Do czego będzie?
Ej.
To się mnie to nie lecimy po kolei.
Ale Kasia normalnie kombinuje.
Ja zrozumiała. Zginęła.
Sara.
Ale głupie, na magnes jakieś.
No ej, no nikt nie ma tego.
Idę stąd, masz moje.
No Paweł, graj!
Nie wiem.